Rozwiążemy zadanie drugie z arkusza maturalnego czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi. Liczba dwa minus do minus trzeciej razy trzy do minus trzeciej razy cztery do zerowej podzielone przez dwa do minus pierwszej razy trzy do minus czwartej razy cztery do minus pierwszej jest równa jeden, trzy, dwadzieścia cztery, a może czterdzieści osiem. Są to działania na potęgach. Są tutaj potęgi ujemne, ale jest również dzielenie liczb o tej samej podstawie podniesionej do różnych potęg. Zatem możemy zapisać, że zgodnie ze wzorem, jeżeli my mamy a do potęgi n przez a do potęgi m, to jest to samo co a do potęgi n podzielone za pomocą kropek do m. I to oznacza, że my musimy potęgi odjąć. Podczas dzielenia odejmujemy potęgi. No ale tu jest taka liczba dosyć pokomplikowana. No to połączymy sobie, że dwójki osobno, pomnożone przez trójki do różnych potęg i jeszcze pomnożone przez czwórki do różnych potęg. Zatem będziemy mieć, że to jest dwa do potęgi minus trzeciej odjąć i teraz biorę potęgę tą, która jest na dole w mianowniku, minus pierwszą. Razy trzy do potęgi minus trzeciej odjąć minus czwartą razy cztery do potęgi zerowej odjąć minus pierwszą. No i co ja tutaj otrzymuję? dwa. Dwa minusy przy potędze dają plus, czyli będziemy mieć minus trzy dodać jeden. Pomnożyć przez trójkę do potęgi minus trzy dodać cztery i pomnożyć przez czwórkę do potęgi pierwszej. Minus trzy plus jeden to potęga minus druga razy trzy do potęgi pierwszej razy cztery do potęgi pierwszej, więc tutaj już mogę nie zapisywać. I teraz co oznacza potęga ujemna? Potęga ujemna oznacza nic innego, tylko odwrotność liczby, czyli jedna druga, ale potęga wtedy jest dodatnia. I razy trzy razy cztery, dwanaście. Jedna druga do kwadratu to jedna czwarta i razy dwanaście. No i po skróceniu czwórkę z dwunastką, jeżeli skrócimy przez cztery, to pozostaje nam trzy. Dopiszę tutaj jeszcze wzór na tą potęgę ujemną, która nam się pojawia. A do minus potęgi, do minus n to jest to samo, co a do potęgi jeden przez a do potęgi n, a również to samo, co jeden przez a do potęgi n. Takie dwa wzory. Zastosowanie tych wzorów pozwala nam na obliczenie i zaznaczenie prawidłowej odpowiedzi, czyli odpowiedzi B.